Dobra, nieważne. Take speed prior if he chains you, click his summons. It's hard, mister Fizy, it's hard. Czekaj, w sumie, poczekaj, kurwa. Znaczy, nie wiem, czekaj, kurwa, no zaraz zajebię w coś, no. Nie myślę trzeźwo, bo jeszcze czatownik wkurwia, no. Nie wiem, czy mu wyjebać tego timeouta, czy nie, no wkurwił mnie. Ah! Nie, ale mister Fizy nie powinien tak zrobić, bo jeżeli no teraz... O Jezus Maria. Dobra, chuj. W piździe to mam.
Zmiłuj się. Usuń.
O Jezus. Giń granulacie wredny. <laughs> Jasny gwizdek, no. <laughs> Jezus Maria, ale no zamiast tego. O Boże. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> O Jezus Maria. Dzieci F P, dzieci F P. <laughs> Kurwa, czemu żaden czatownik nie wpadł na ten genialny pomysł? Musiał tylko Fizy z banicji, nie mógł napisać na czacie, tylko musiał mi pisać w grze, no.